Poranny gość Radia Zachód.
Ręka w górę, kto dostał widokówkę z pozdrowieniami w te wakacje? Ja podnoszę rękę, ale nie dostałem. Czy Poczta Polska jest tylko dla... Przepraszam za to stwierdzenie, czy jest tylko dla starszych ludzi, to jest pytanie prowokacyjne, o tym za chwilę porozmawiamy. Czy instytucja jest jeszcze konkurencyjna na rynku usług pocztowych? O tym wszystkim porozmawiamy z panem Michałem Kuścińskim, dyrektorem Poczty Polskiej w Gorzowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam słuchaczy.
No, zadawałem tyle pytań, to zacznijmy. Czy te widokówki najpierw, czy to się jeszcze wysyła, panie dyrektorze?
Oczywiście, że tak. Jest to, powiedziałbym, że teraz nawet trendy wysłać wizytówkę. Oczywiście wymaga to <laughs> większego wysiłku niż wysłanie SMS-a, ale dzisiaj można znakomicie się do tego przygotować i nasza firma też jest do tego przygotowana w sposób nowoczesny. Po pierwsze, możemy sami sobie zrobić swój własny znaczek pocztowy z logo firmy, czy ze swoim wizerunkiem, czymkolwiek, z pieskiem na przykład oczywiście.
Z pieskiem.
I możemy mieć taki własny znaczek i już z nim wyruszyć powiedzmy w Polskę i stamtąd wysyłać taką pocztówkę. A po drugie, możemy dzisiaj to zrobić również z poziomu smartfona, gdzie wchodząc na odpowiednią stronę możemy zrobić zdjęcie, wypisać życzenia i my jako Poczta Polska zajmujemy się wydrukowaniem, zakopertowaniem tego i doręczeniem w tradycyjny sposób do adresata.
No ale teraz to już pan trochę przesadził, no bo gdzie no zdjęcie, no jak to ogarnąć? To trzeba jechać, nie wiem, do Zakopanego, tam na Krupówkach, przepraszam, bo oczywiście nie każdy musi lubić Zakopane i Krupówki, tylko ja tak mówię z dzieciństwa.
No tak, ale właśnie tam robimy sobie zdjęcie, a my doręczamy to w tradycyjny sposób.
No tak, no ale to... Ale tam trzeba długopisem, nie wiem, babciu, ciociu, jestem zdrowy, jem dużo, wszystko dobrze.
No tak, no to tego elementu <laughs> ręcznie pisanego zabraknie.
No ale przyzna pan, że pan jak długo w ogóle pracuje w Poczcie Polskiej?
Ponad 20 lat.
To zmieniło się trochę.
Tak, poczta się zmieniła. Myślę, że jestem przekonany w tą nowoczesną stronę. I tutaj myślę, że pewnie należałoby trochę wyjść z tych stereotypów, które gdzieś tam każdy może w głowie ma i niewiele wysiłku trzeba, żeby poznać Pocztę Polską od tej nowoczesnej strony.
Mhm.
Mówiłem tutaj właśnie o kartkach pocztowych, które możemy wysłać właśnie w taki hybrydowy sposób. No ale przed nami stoi ogromne wyzwanie i transformacja rynku pocztowego w usługi cyfrowe.
To za chwilę. Tak, usługi cyfrowe i między innymi ustawa o doręczeniach to jest też takie wyzwanie, które czeka. Natomiast pan mówi, walczymy ze stereotypami, że to jednak jest, czyli doświadczacie tego problemu, krótko mówiąc, że jednak wiele osób o poczcie myśli takie, że trochę konkurencja odjechała, poczta została, ale w ramach tego walczenia ze stereotypami,
Stereotypami, <laughs> tak?
<laughs> Trudne słowo z rana.
Trudne słowo.
Nie, ale chodzi mi na przykład o, nie wiem, kuchnia siostry Anastazji. Wchodzi się na pocztę, a tam wszystko można kupić. Czy to nie utrudnia? Ja wiem, że to nie pan decyduje.
Ja myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi o w ogóle książki. Ja tylko przypomnę, że w poprzednich latach ponad 100 księgarni w Polsce zostało zlikwidowanych w małych i średnich miejscowościach. I właśnie placówki pocztowe są odpowiedzią na to, żeby taki klient z mniejszej miejscowości mógł dostać pozycję książki chociażby, tak, która jest topowa, która najlepiej się sprzedaje w dużych komercyjnych marketach czy firmach, które też zajmują się ich dystrybucją, więc ten klient z mniejszej miejscowości ma taką samą szansę.
Mhm. Czyli kupują ludzie.
Oczywiście kupują i bardzo dobrze się u nas sprzedają pozycje książkowe, wszystkie.
Mhm.
I to są różne tematy, od historycznych poprzez publicystyczne, także tutaj mamy bardzo bogaty wybór. No i myślę, że to podobnie jak na stację benzynową, dzisiaj nikt nie jedzie tylko po paliwo.
No stacje żyją z czegoś zupełnie innego.
Tak samo nasza firma <clears throat> ma bogatą ofertę, też handlową. Tak?
Mhm.
Poczta to jest ponad 200 różnego rodzaju usług, więc naprawdę można tutaj wiele ciekawych usług i nowoczesnych zrealizować.
Czyli i w tym nowoczesnym kierunku idziecie. Jak wygląda jeszcze kwestia zatrudniania ludzi? Bo były problemy takie i to się chyba w okresie pandemii to było takie przesilenie, że ludzie narzekali. Ja pamiętam w Gorzowie taką sytuację i dobrze, że Poczta Polska nie chowała głowy w piasek wtedy, tylko odpowiadali pracownicy poczty, że no był taki problem, że listonosze niekoniecznie chciało im się wchodzić na górę, na przykład na drugie albo trzecie piętro w kamienicach, tylko od razu ciach wypisywali awizo do skrzynki i szli dalej.
Znaczy ja powiem tak, w okresie pandemii byliśmy jedną z nielicznych chyba instytucji, która była otwarta dla klienta. Nasi listonosze dzielnie pracowali i doręczali korespondencję, gdzie inne firmy się zamykały, więc nasze placówki pocztowe były otwarte. Oczywiście były ograniczenia covidowe. Natomiast na dzień dzisiejszy jakby te problemy mamy za sobą, a jeżeli chodzi tutaj pan redaktor <clears throat> być może sugeruje, że nie było dostatecznej liczby listonoszy, to dzisiaj mogę powiedzieć w ten sposób, że to jest naturalna fluktuacja na poziomie 1%, tak jak każda firma, więc takiego problemu dzisiaj nie ma.
Mhm. Mhm. A kwestia, że tak powiem, <laughs> przepraszam za kolokwializm, gramotności tych ludzi, bo to jest wiadomo, że dzisiaj ciężko jest o pracowników, którzy są rzetelni i tak dalej. Z tym też był problem, że na przykład ci ludzie, którzy wtedy pracowali, nosili listy, doręczali, po prostu...
Nie, nie, tutaj nasi pracownicy są profesjonalni, mają dzisiaj praca listonosza jest ogromnie odpowiedzialną pracą, też trzeba znać przepisy. Poza tym każdy listonosz dzisiaj w Poczcie Polskiej nosi ze sobą tablet, więc jakby ustalenie, czy on faktycznie był pod danym adresem, czy nie, to nie jest żaden problem.
Mhm.
I ja jestem dumny z moich pracowników i zarówno z tych, którzy pracują na front office, czyli przy okienkach, jak i listonoszy, którzy codziennie wykonują bardzo trudną pracę. O, przypomnę, na terenie naszego województwa doręczamy rocznie około 7 milionów listów poleconych, więc to jest sporo, do tego dochodzą jeszcze przesyłki zwykłe. Więc to jest bardzo odpowiedzialna praca.
A lista, znaczy liczba doręczeń z roku na rok spada? Macie na pewno takie dokładne dane, no to nie problem.
Tak, no według to dane są publiczne, można je sprawdzić, to są raporty Urzędu Komunikacji Elektronicznej, który jest, jakby nadzoruje naszą pracę.
I dane mówią o tym, że te przesyłki listowe spadają z roku na rok około 7%, tak? No i to jest ten proces właśnie cyfryzacji, e-substytucji. Natomiast trendem zupełnie odwrotnym jest wzrost przesyłek kepowskich, czyli kurier, ekspres, paczka. No i tutaj napędza go oczywiście e-commerce, tak? Rynek e-commerce'owy i tutaj mamy wzrost około ponad 15%.
Wzrost. No ale to też widać, że ogólnie tendencja jest taka, że zakupy się już w ogóle przeniosły do internetu.
Tak, jest to prawda, ponieważ no, ten rynek e-commerce'owy bardzo mocno się rozwija, jego wartość szacuje się na ponad 100 miliardów złotych, więc tutaj każda firma chce z tego tortu jak najwięcej zagarnąć dla siebie. My mamy bardzo mocną pozycję i walczymy o nią również podpisując kontrakty właśnie z przedsiębiorcami, którzy w ten sposób handlują w internecie.
Dobrze, to mówił pan o tym, bo ja przerwałem trochę, przepraszam. Mówił pan o tym pójściu w kierunku nowoczesnym, o tym, żeby, jak rozumiem, dużym wyzwaniem jest utrzymanie jednak tych przesyłek, znaczy tych tradycyjnych listów, czyli tej poczty, gdzie jest ten coroczny 7% około spadek. To jaki tu jest pomysł?
Odpowiedzią na to jest ustawa o doręczeniach, która została podpisana przez pana prezydenta Andrzeja Dudę w 2020 roku. Weszła ona w życie w 2021 i ten proces już następuje. I tutaj chciałbym powiedzieć o takich dwóch najważniejszych datach, które są przed nami. One jakby są takim krokiem milowym w cyfryzacji państwa i w cyfryzacji usług pocztowych. Jest to 10 grudnia 2023 roku, czyli tego roku, tak?
Czyli teraz grudzień.
To jest obowiązek ustawowy posiadania skrzynki do adresów elektronicznych przez podmioty publiczne wybrane.
Mhm.
Oczywiście szczegóły są na urzędy, instytucje ZUS, tak, KRUS, to są instytucje między innymi, które w tym pierwszym etapie wchodzą.
Czyli co, urzędy? Mhm.
Natomiast 10 marca 24 to będą instytucje, podmioty niepubliczne, tak, które też będą miały obowiązek ustawowy posiadania skrzynki do e-doręczeń. Tak?
Czyli że firmy na przykład.
Tak.
Mhm.
I generalnie cały ten proces ma się zamknąć w obecnej dekadzie, czyli do 2029 roku ma być już pełna cyfryzacja usług pocztowych.
Ale to brzmi, panie dyrektorze, tak jakby te wszystkie instytucje i firmy miały założyć adres mailowy sobie, a to nie o to chodzi.
To nie o to chodzi, bo to jest zasadnicza różnica. Po pierwsze, skrzynka do e-doręczeń i cały proces e-doręczeń jest certyfikowany i jest to jakby wymóg też Unii Europejskiej, wydany dyrektywami. Natomiast <clears throat> jakby ten obowiązek jest nieodzowny, ale on się wiąże bezpośrednio z profilem zaufanym, bo zakładając taką skrzynkę, chociażby jako Kowalski, tak, jako osoba fizyczna, to dostęp do tej skrzynki będę miał z poziomu profilu zaufanego. Właściwie będę miał, już go mam, tak? I całą korespondencję, którą nazwijmy to szeroko mówiąc urząd pocztowy urząd jakikolwiek, miasta, wojewódzki, tak, będzie chciał przesłać nam na przykład decyzję podatkową, to będziemy ją widzieli na skrzynce w profilu zaufanym.
Załóżmy urząd gminy, no. Ale co ma do tego Poczta Polska w tej sytuacji?
Poczta Polska jest operatorem wyznaczonym, cyfrowym operatorem wyznaczonym do 25 roku i Poczta Polska jakby dysponuje tymi plikami i je przesyła na skrzynkę, tak? To jest decyzja administracyjna o wydaniu decyzji o przyznaniu takiej skrzynki, natomiast minister właściwy do spraw cyfryzacji daje nam uprawnienia do zarządzania tymi skrzynkami.
Czyli jak rozumiem, chodzi o to, żeby... Jaki jest cel tego? Taki, żeby papiery nie krążyły, to po pierwsze.
Dokładnie, dokładnie.
A drugie takie, żeby był ten dostęp jednak bardziej niezawodny?
Bardziej niezawodny. Generalnie cyfryzacja takiego elektronicznego listu poleconego likwiduje wszelkie mankamenty, powiedzmy, tradycyjnej przesyłki listowej poleconej, tak?
Mhm.
Więc mamy pewność i kwalifikowany znak czasu, kiedy została nadana, kiedy została przesyłka odebrana, więc tutaj nie ma już żadnych wątpliwości i to się odbywa w czasie rzeczywistym, tak? Więc bardzo mocno skracamy czas jakby dostarczenia czy informacji urzędowej do obywatela i do firm czy przedsiębiorców.
A jest jeszcze obowiązek posiadania, jest chyba tradycyjnej skrzynki takiej, żeby listonosz miał gdzie wrzucić list?
Tak, jest to obowiązek wynikający z prawa pocztowego i też jakby staramy się namawiać naszych klientów, żeby taką skrzynkę jednak posiadać, tak? Szczególnie to,
Ale to też normalnie osoby fizyczne też.
tak, osoby fizyczne też to szczególnie sprawdziło się w pandemii, kiedy był ułatwiony dostęp tego listonosza do skrzynki i wtedy nie było wątpliwości, czy ten list dojdzie, czy nie.
Skrzynki można też kupić na poczcie, prawda?
Oczywiście.
Dobra, panie dyrektorze, z takich lżejszych rzeczy jeszcze, bo znaczy lżejszych, 4000 to nie jest mało, umówmy się. W Gorzowie była taka historia niedawno, chociaż ona już jest sprzed miesiąca, ale policja ostatnio o niej dopiero powiedziała, że przyszedł pan do, możemy powiedzieć, do którego urzędu pocztowego?
Tak jest. Tak, w Gorzowie, Gorzów 15, Urząd Pocztowy, tak.
No, Granatowy pawilon, ja wiem. Tak, i tam przyszedł pan, on tam tej gotówki nie podejmował, miał przy sobie w kopercie około 4000 złotych, wyszedł z tej poczty, zgubił, poszedł dalej, poszedł inny pan, była kolejka na poczcie.
No to z tymi kolejkami to też jest <laughs> różnie, bo to w zależności od godziny. Natomiast faktycznie jest tak, że pracownice poczty skojarzyły tą sytuację, ponieważ pan wrócił.
Przepraszam, jeden zgubił, drugi znalazł i ten, co znalazł, się na pocztę zgłosił.
Tak. Ten, co znalazł, ten, co zgubił, pytał, tak, ten, co zgubił, pytał się naszych pracownic, czy nie zostawił może w placówce pocztowych tych pieniędzy.
Aha, bo ten, co zgubił, wrócił na pocztę.
No, oczywiście ich nie zostawił, nie było ich u nas, natomiast panie od razu skojarzyły to z komunikatem policyjnym, który został wydany w tej sprawie i wspólnie z policją bardzo sprawnie żeśmy zadziałali i został odszukany klient, który faktycznie zgubił te pieniądze i dzięki temu mógł je odebrać na policji.
I odebrał, chociaż okazało się, że chętnych, żeby te pieniądze potencjalnych <laughs> właścicieli było więcej.
No tak, ale tu kluczowy jest monitoring i tutaj przy współpracy z policją ten monitoring udostępniliśmy, była weryfikacja, nie było żadnych wątpliwości.
Tak. Ja słyszałem, że panie to w ogóle pomagały na portalach społecznościowych, były tak kreatywne, że nawet trochę tam szukały.
Tak. Dzięki portalom społecznościowym udało się ustalić chyba żonę tego pana. W każdym razie no, zaangażowały się panie w tą sytuację. Zresztą generalnie nasi pracownicy są bardzo odpowiedzialni. Tutaj chciałbym jeszcze opowiedzieć o jednej sytuacji, gdzie właśnie w Żarach w placówce pocztowej też klient no, ze zdrowiem nie najlepiej, źle się poczuł, zemdlał i panie nasze dzielne asystentki ratowały go w placówce pocztowej. Następnie wezwały pomoc, no i klient później się bardzo mocno odwdzięczył paniom, przyniósł kwiaty z podziękowaniami, więc naprawdę nasi pracownicy są wyczuleni na tego typu sprawy.
I muszą być wszechstronni.
Tak, tutaj wiedza jest potężna. Tak jak powiedziałem, poczta realizuje ponad 200 różnych usług, więc nasi pracownicy zarówno czy w terenie, czy przy okienku mają tą wiedzę, są szkoleni, więc naprawdę jeszcze wracając do tej nowoczesnej poczty, niewiele trzeba wysiłku, żeby poznać tą pocztę od nowoczesnej strony. Wystarczy nawet z poziomu smartfona załatwiać wszelkie sprawy pocztowe.
Stereotypami się nie kierujmy.
Nie, absolutnie.
Ogarnąłem to trudne słowo z rana. <laughs> Dziękuję, panie dyrektorze. Sporo, sporo informacji pan przekazał, to dobrze, bo to mówię, rzadko mówimy o poczcie, a to jednak jest o czym mówić.
Bardzo się cieszę i również chciałbym podziękować wszystkim pracownikom za ich trud codziennej pracy.
I nie tylko mówimy o sytuacjach, kiedy ktoś traci przytomność albo gubi pieniądze. Michał Kuściński, dyrektor Poczty Polskiej, był gościem, Gorzowskiej Poczty Polskiej, był gościem Radia Zachód. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Do usłyszenia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.